Oby tylko nasze bagaże były. Widać, że jeszcze tam ktoś ładuje ładunek cargo, dlatego że samoloty pasażerskie, że szukają ochotnika, który zgodzi się oddać miejsce. W zamian oferują 600 euro. Witamy serdecznie jeszcze raz, tym razem oficjalnie w Kanadzie. Z ciekawostek, co wam mogę powiedzieć, Kanada ma dwa języki oficjalne, angielski. To się nazywa jak przywódca Federacji Rosyjskiej, po prostu Putin. Frytki z sosem pieczeniowym i serem cheddar. Czy to jest dobre? Czy to może być dobre? Ciekawostek na znaku O oraz tam jest taki znak, o tutaj to się świeci. Jest symbol FIFA. Jedna, druga i tam jest dalej trzecia. I zobaczcie, co jest. Polska kiełbasa. CN Tower. Można wjechać na górę. Jedzie tutaj winda nawet, widzicie? Nazywam się Andrzej Barzel i wraz z rodziną zwiedzam świat, odwiedzając miejsca znane i te dużo mniej. A w podróży, jak to w podróży, bywa różnie. Zapraszam.
Tato, a gdzie teraz?
Cześć, witajcie w kolejnej naszej podróży. Tym razem udajemy się do Chile. Znowu z Martyną, bez dzieci i zapowiada się bardzo fajny wyjazd. Aktualnie jesteśmy na lotnisku w Poznaniu i czeka nas mega długa podróż. Pierwszy przystanek będzie we Frankfurcie. Już samolot Lufthansy przyleciał. Za chwilę będziemy wchodzić na pokład. Mamy we Frankfurcie dosłownie półtorej godziny, żeby przejść z samolotu do samolotu i lecimy do Toronto w Kanadzie. Tam mamy przerwę 6-godzinną, którą postaramy się wykorzystać, aby wyjść na miasto i chociaż coś zobaczyć. A później nocnym lotem lecimy do Santiago już w Chile. Mam nadzieję, że nie zgubią naszych bagażów, ponieważ nadaliśmy bagaże podręczne, dlatego że jest taka możliwość, dostaliśmy maila, że możemy nasze bagaże odprawić i to nic nie kosztuje. W razie czego wzięliśmy też bieliznę do plecaków, gdyby zdarzyło się, że jednak nasze bagaże dotrą do Santiago z opóźnieniem. W Santiago mamy znowu przesiadkę, która będzie trwała chyba z 2 czy 3 godziny i od razu lecimy na pustynię Atacama. Tam spędzimy kilka dni, później wrócimy do Santiago. W Santiago zwiedzimy stolicę i na samym końcu udamy się w podróż długo wyczekiwaną na Wyspę Wielkanocną. Zobaczyć, <laughs> gdzie ma bazę królik. W sensie zając wielkanocny, oczywiście to żart. Zobaczymy posągi Moai, mam nadzieję, i później będziemy wracać przez Toronto do Poznania.
I w Toronto będziemy mieli w drodze powrotnej przesiadkę dłuższą, bo chyba 10 czy 12 godzinną, którą chcemy wykorzystać, żeby pojechać i zobaczyć wodospad Niagara. Taki jest plan tej podróży. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. No i tyle, no zobaczymy. Nasz samolot już przyleciał. Stoi na płycie lotniska. Ostatnio widzę, że pasażerowie wyszli i powoli zaczynała się ustawiać kolejka do bramki i za chwilę rozpocznie się boarding. Oczywiście do Frankfurtu lecimy lufą, później z Frankfurtu do Toronto lecimy też lufą, później z Toronto będziemy lecieć Air Canada. Też linią zrzeszoną w sojuszu Star Alliance. No i jestem ciekaw, co tam dostaniemy do jedzenia i tak dalej. Witam serdecznie we Frankfurcie. Idziemy teraz do bramki. Powiem Wam, że ta godzina, dosłownie jak wysiedliśmy z autobusu, to mieliśmy godzinę na przejście z kontrolą paszportową, to jest tak... A, i to jest godzina do wylotu, więc tak naprawdę boarding zaczyna się dużo wcześniej. Pewnie już się zaczął i... Bo zawsze na lotach długodystansowych ten boarding no, jest prowadzony grupami, jest dużo wcześniejszy. No i tak naprawdę no, jak ktoś zna lotnisko i wie, gdzie przejść, to pójdzie to sprawnie, ale jeżeli ktoś na przykład nie ma tego paszportu biometrycznego z Unii Europejskiej, musi stać normalnie do kontroli paszportowej przez celnika, to może być ciężko. Martyna jest jeszcze w kibelku i idziemy do bramki. Słuchajcie, stoją tutaj panowie i panie z obsługi i sprawdzają paszporty i karty pokładowe. Chodzi o to, że jak ludzie się przesiadają, to żeby wiedzieli, kto już jest, zanim zeskanują te karty pokładowe, kiedy się wchodzi do samolotu, oraz pytają o autoryzację podróży, dlatego że jadąc do Kanady trzeba wyrobić ETA, czyli taką elektroniczną autoryzację podróży, no i wtedy możemy wjechać normalnie. Można zrobić to online, w zasadzie należy zrobić to online. Proces cały zajmuje 10, góra 15 minut. Kosztuje to kilka dolarów kanadyjskich. No i tyle. Dostajecie za chwilę maila, niby do 3 dni roboczych, ale generalnie dostajecie od razu maila i no i tyle. I wtedy na przykład na ławicy, kiedy sprawdzała nasza pani paszporty, pytała o tą elektroniczną autoryzację. Ja musiałem jej pokazać, no i spoko, a tutaj po prostu zapytali, czy ta elektroniczna autoryzacja jest. Stoi już nasz samolot, którym polecimy, jest to Boeing 787 Dreamliner i on nas zabierze do Toronto.
Tak wygląda. Widzę, że już załadowane jedzonko. Oby tylko nasze bagaże były. Widać, że jeszcze tam ktoś ładuje ładunek cargo, dlatego że samoloty pasażerskie również przewożą ładunki cargo. Jest to podyktowane względami ekonomicznymi. No i za chwilę będzie boarding. Boeing 787 w wersji 9 o nazwie Düsseldorf. Dobra. Czekamy i wsiadamy. Słuchajcie, latałem, latałem już naprawdę dosyć sporo i pierwszy raz spotykam się z czymś takim, że był przed chwilą komunikat, że szukają ochotnika, który zgodzi się oddać miejsce. W zamian oferują 600 euro gotówką, chyba gotówką. 600 euro oferują w każdym razie oraz będzie lot przebukowany na jutrzejszy dzień i zakwaterowanie w hotelu we Frankfurcie. I kto chce się po prostu zgodzić na coś takiego, no to ma się udać do bramki, no i tyle, nie? Ciekawe, pierwszy raz się z tym spotykam, a ty się spotkałeś kiedyś?
Nie, nie, nigdy nie mieliśmy.
Nie, ale normalnie jest odszkodowanie 600 euro, więc tyle samo proponują, więc spoko. To jest całkiem spora kwota, bo jakby na to nie patrzeć, to jest kurwa 2400, nie? Ponad.
Jak ci nie zależy.
Jeżeli jak nie zależy, to powiem wam szczerze, 600 euro przytulić i polecieć kolejnego dnia. Rewelacja, nie? Ale jedną osobę szukają. Z kolei my mamy lot późniejszy jeszcze z Toronto do Santiago i później mamy z Santiago do Calamy, więc no nam to mega średnio pasuje. I nawet jeżeli by mieli wyrzucić nas jakby, bo też mogą, linia może tak zrobić, że jakby jeżeli nikt się nie zgłosi na ochotnika, to wylosuje kogoś, no to ta osoba jakby też dostaje te pieniądze, dostaje hotel i wyżywienie i leci kolejnym dostępnym lotem. Natomiast ci, co mają przesiadki, to raczej ich nie losują, bo wtedy musieliby zapewnić dwa loty i tak dalej, nie? Więc tyle. Dobra, czekamy, boarding się rozpoczął. Co robisz?
No.
Tak przebiega boarding. Martyna nie wytrzymała, bo jadła tylko pierwsze śniadanie. Zanim podadzą obiad, będzie jeszcze dobra godzina albo półtorej, więc zjada kanapkę. Mówisz, że dwie? No, mówi, że dwie. No zobaczymy. W każdym razie samolot jest pełny. My mamy miejsca w środkowym rzędzie. Chcieliśmy sobie zamienić te miejsca przy kantorku, ale nie było opcji. No nie dziwię się, no samolot jest pełny. My już lecieliśmy Lufthansą nieraz, szerokokadłubowcem, więc na kanale jest filmik, jak ktoś chce zobaczyć, jak to wygląda. No i tyle. Boarding trwa i zaraz startujemy.
Dolecieliśmy, witamy w Kanadzie. Idziemy teraz do kontroli paszportowej i będziemy się udawać na miasto. Mam nadzieję, że pójdzie nam to sprawnie. Mamy 6 godzin przerwy, 6 i parę minut i zobaczymy, jak to wygląda. Tak wygląda lotnisko w Toronto i powiem wam tak, jest po 17 i jest jasno, jest słońce, nie to co u nas. Dzisiaj jest 29 jeszcze października, a my dopiero pójdziemy spać w łóżku 30, jak dolecimy na pustynię. Ale jest słońce, fajnie to wygląda. Ciekawe, co mają do żarcia. Martyna przeczytała, że jednym z dań Kanadyjczyków są frytki z sosem pieczeniowym i serem. Nie wiem, spróbujemy, mam nadzieję. Witamy serdecznie jeszcze raz, tym razem oficjalnie w Kanadzie. Z ciekawostek, co wam mogę powiedzieć, Kanada ma dwa języki oficjalne, angielski i francuski. I wszędzie napisy też są również w dwóch językach. Walutą Kanady jest kanadyjski dolar. Kurs na dzień dzisiejszy, czyli 29 października 2025, to jeden kanadyjski dolar 2,62. Prawie 3 zł, można powiedzmy, że zaokrąglić. Idziemy teraz z lotniska na pociąg, nazywa się UP i pojedziemy nim do centrum. Kursuje co 20 minut. Podobno można płacić telefonem. I mamy iść gdzieś tam, nie? Do pociągu Trains. Do centrum jedzie UP Express i tak kursuje. Bilet w jedną stronę 12,35 dolara kanadyjskiego. Tak, stąd. Ej, ale to jest Union Station.
We have lots of time. We check tickets before boarding. If you have a QR code, scan. There's 10 minutes for the train.
A, it's 10 minutes? A, okej. Dobra, my się spieszyliśmy, a jeszcze jest 10 minut do odjazdu. Tak wygląda ten pociąg. On jedzie na Union Station. Czas podróży 20 minut.
Wysiedliśmy na Union Station. To jesteśmy dosłownie w centrum miasta. Także mega fajnie jest to połączone z lotniskiem. I tutaj też był sklep spożywczy i jednocześnie przechowalnia bagażu na tej stacji. Więc jeżeli będziecie na przykład na lotnisku nie znaleźli, to możecie dojechać tutaj i zostawić swój bagaż. To jest hotel. Na tej ulicy, tam przeczytałem, że podobno tam w tamtą stronę jest taki food truck z tymi frytkami z sosem. Więc idziemy zobaczyć. Powiem, wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Zobaczcie to. Kurczę, podoba mi się, naprawdę podoba mi się tutaj. Patrzcie te fury policyjne. A nie jakieś kije nasze. Kurde. Tu jest silnik. To jest właśnie to. Don Juan. I my właśnie weźmiemy to. Putina.
A jak to się...
Nie wiem. Bierzemy dwa razy large?
Nie. Ja nie chcę.
Okej, to medium i large. Dobra, zamówiliśmy jedno średnie, jedno mniejsze. I to się nazywa jak przywódca Federacji Rosyjskiej. Po prostu Putin. Tyle. Średniego i dużego Putina zamówiliśmy. Co jeszcze istotne, doliczają 10% od razu za płatność kartą. I jeszcze była opcja, że wybieramy wysokość napiwku, tak jak w Stanach, wiecie. Ale tylko, że tutaj w sumie, kurde, no bierzemy, jest to, co tu jest, no na wynos jest, no jakby nie rozumiem, czemu chcą napiwek za i obsługę kelnerską, nie wiem, dla mnie dziwne. Chyba że za po prostu płatność kartą. Tak wygląda duży poutine. Próbuj.
Boję się.
Frytki z sosem pieczeniowym i serem cheddar. Czy to jest dobre? Czy to może być dobre?
Jest zjadliwe. Znaczy jest okej. Cheddar to jest, to nie wygląda na cheddar.
No niby mówił, że cheddar, chociaż on jest biały bardziej ten ser, nie? O, Martyna chyba... Nie, to nie ten, to nie dla ciebie. Nie dojadłem, nie dałem rady. Martyna też nie daje rady. Tutaj są porcje jak w Stanach. Coś dużo, chcesz duże, to dostaniesz duże, naprawdę.
Nie da rady. Mimo że byłem głodny, naprawdę byłem głodny, bo dostaliśmy w Lufthansie na drugi posiłek kanapkę, taką na ciepło, ona była dobra, z serem i szynką. Czy sam ser tam był? Mniejsza o to, a może sam ser z pomidorami. W każdym razie były pomidory i był ser. I na ciepło, ale taka kanapka to jest jak pasztecik z Lidla. Człowiek wpierdolił i w sumie nic nie poczuł. Że byłem głodny. No i ponieważ byłem głodny, zamówiłem large. I tak to wygląda. To jest large. Pokonało mnie. Ale czy to jest dobre? Kupcie ciemny sos pieczeniowy, polejcie frytki i dodajcie sera startego. Takie ciekawe, do spróbowania. I tyle. A tutaj przed nami znajduje się wieża. Nie wiem, czy zdążymy dzisiaj do niej podejść, bo ona jest, trzeba przejść przez całą tą stację Union. Zobaczymy, jak się uda, to pójdziemy, jak nie, to nie. Idziemy teraz do napisu Toronto i do ratusza. A wygląda to, wam powiem szczerze, fajnie. Jak w Nowym Jorku, ale lepiej. Podoba mi się. A jutro będziemy na pustyni, gdzie chodników nie będzie, nie? Zajebiście. Doszliśmy do Nathan Phillips Square i tutaj oprócz znaku, że są łosie, ale nie wiem, gdzie są łosie.
Patrz, bo to jest jakieś zejście i na przykład to zejście to jest zejście łosia, nie wiem, inne to jest zejście wydry czy coś.
Aha, może tak, dobra. Martyna chyba ma rację, bo to jest bez sensu, bo były łosie, a tutaj w sumie jest zejście. Może być. Tu jest Square, Nathan Phillips Square. I na tym właśnie skwerze jest ten napis Toronto. Idziemy go obczaić. A w międzyczasie to przed nami to jest City Hall, czyli ratusz i ma charakterystyczny zegar na wieży. Zobaczcie, wysokie budynki, nowoczesne, a obok stoi ratusz. I tu już mamy, proszę bardzo, Toronto. Tam jest jakiś performance się odbywa, jest scena. Ciekawie to wygląda. Tutaj Martyna słusznie zauważyła, że będzie lodowisko. Jest nawet już Przygotowane miejsce i później pewnie będą wylewać wodę i zrobią lodowisko. Co z kolejnych ciekawostek, na znaku O oraz tam jest taki znak, o tutaj to się świeci, jest symbol FIFA 2026 Mistrzostw Świata, które odbędą się w Kanadzie, w USA i w Meksyku. I między innymi Toronto będzie gościło mecze Mistrzostw Świata w piłce nożnej oczywiście. Dobra, obczailiśmy, o co tu chodzi, bo spotkaliśmy jakąś wiarę, która szła w strojach drużyny z Toronto i będzie mecz. Myśleliśmy, że był mecz, ale nie, będzie mecz. I tutaj będzie transmisja na Telebimie po prostu tego meczu o godzinie 20. W tej chwili jest 19:50 chyba, więc zaraz powinno się rozpocząć, dlatego ci ludzie siedzą. Spoko. Dzisiaj jest Wednesday, 29 październik. I wszędzie czuć trawę, wszędzie czuć trawę. I to jest to, co mówiłem. Tutaj jest nawet zegar odliczający czas do rozpoczęcia Mistrzostw Świata w piłce nożnej. Tylko strasznie świeci ten znak, więc na telefonie to kijowo widać. Ale jeszcze 225 dni zostały. 4 godziny 12 minut. W tamtym knajpie, co byliśmy, zobaczyliśmy to po raz pierwszy, ale nie sfilmowałem. Tutaj są też budki z żarciem. Jedna, druga i tam jest dalej trzecia. I zobaczcie, co jest. Polska kiełbasa. Naprawdę, tu wszyscy mają polską kiełbasę. I tu nawet jest zdjęcie, jak wygląda polska kiełbasa. To jest taka kiełbasa po prostu w półce. Mega.
Jest też niemiecka.
O, tam też jest Milk Polish.
I ten.
Spicy Italian. O. No i jesteśmy przy ratuszu miejskim. Czyż w sumie jest ratusz nie miejski? Nie wiem. No dobra, ratusz to ratusz, ale w każdym razie jesteśmy przy ratuszu. No tam coś budują. Znowu wali trawą. Ej, normalnie tutaj co któraś osoba jara trawę, nie? Tak samo jak w Nowym Jorku.
Ja nie wiem.
No ale to jest tak charakterystyczny zapach, że tego po prostu nie da się nie wiedzieć. No, znowu mi zajechało. Żeby nie było. Martyna ma kawę. Zobaczcie, pije w Toronto. Jaką kawę pijesz?
Pumpkin spice latte.
7-Eleven za 2 dolce. Ale jest. I dochodzimy do symbolu Toronto. Wieża CN Tower. Można wjechać na górę. Jedzie tutaj winda, nawet widzicie. Ta taka czarna, nawet dwie jadą, zaraz się miną. No nie będziemy wjeżdżać, ale generalnie można wjeżdżać, otwarte do 21, z tego co czytałem. I Martyna zauważyła słusznie, że co?
Że mają tu sporo wydarzeń w środku tygodnia sportowego.
No, przed chwilą zahaczyliśmy o mecz koszykówki na stadionie, dosłownie tutaj jest, koło tej wieży jest stadion. Scott Bank, jakiś arena, jakiegoś takiego nazwana bankiem, pewnie sponsoruje.
Arena, Scott Bank, coś tam.
Tu w telewizji leci mecz baseballa, tam gdzie byliśmy na koło City Hall, był ten telebim. Później gdzieś jeszcze coś widziałem z hokejem. Nie, to mi się chyba przyśniło z hokejem.
Nie, tam były plakaty hokeja, ale nie wiem, czy dzisiaj akurat rozgrywają coś.
Aha, no to mają jeszcze hokeja, nie?
Ale były.
Generalnie, więc kurczę, dzisiaj środa, taki środek tygodnia i mamy no na pewno dwa mecze, nie? Koszykówki i baseballa. Ciekawe, ciekawe. No, a my jakby stwierdziliśmy to, co tutaj było w centrum. I chyba powoli się będziemy kierować na lotnisko. Mamy jeszcze trochę czasu. Jest godzina 20 chyba 40. Czy jakoś tak. O 23:30 dopiero mamy samolot do Santiago, więc... Ale już nie wiemy, co robić. W sumie nie chce mi się już łazić. Trochę się zmęczyłem. Także tyle z wycieczki po Toronto. Widzimy się w Chile.